Jest wtorek, czternastego czerwca. Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie dziennika. Kolejne wydanie powraca po dwumiesięcznej przerwie. Była ona spowodowana przez sprawy osobiste. Gdybym dysponował większą ilością czasu, to na pewno wydania pojawiałyby się częściej. Jednak montaż jednego wydania w Vegasie jest bardzo czasochłonny, więc dlatego był taki przestój. Mam nadzieję, że w tej chwili wydania będą pojawiały się już dużo częściej niż to było ostatnio. Od dwudziestego odcinka Bitwy o Punkty Ekstra nastąpią zmiany w regulaminie gry. Gracz będzie mógł wziąć udział tylko w jednej zagadce. Nie można już wysyłać odpowiedzi do wszystkich zagadek. Nie można też podawać odpowiedzi do wszystkich zagadek w jednym komentarzu, ponieważ nie będzie on brany pod uwagę. Zmiany mają zachęcić większą ilość osób do brania udziału w grze. Kolejny odcinek Bitwy o Punkty Ekstra zaraz po wydaniu dziennika. Zapraszam Was serdecznie do gry. ósmego czerwca na kanale T V K Kuba ogłosił nominację do pierwszej edycji Telenagród. Mój kanał oraz moje produkcje zostały nominowane do wszystkich kategorii, co można uznać za ogromny sukces. Głosy można oddawać w pięciu kategoriach. Najlepsze losowanie, najlepszy teleturniej, najlepszy serwis informacyjny, najlepszy program rozrywkowy oraz najlepsza telewizja. Więcej informacji o nominowanych projektach oraz sposobie głosowania możecie znaleźć na stronie telenagrody kropka weebly kropka com. Głosowanie trwa do dwudziestego drugiego czerwca, a sama gala odbędzie się dwudziestego szóstego czerwca na żywo na kanale T V K. Linki potrzebne pojawią się w opisie. Mateusz, mój współpracownik i przyjaciel, zamierza w wakacje powrócić po raz kolejny do projektu telewizyjnego Matex T V. Z tego względu zmienił on nazwę kanału z M T V jeden H D właśnie na Matex T V. Na kanale można zobaczyć już dwa filmy z testem logo oraz stworzoną przez niego nową oprawą graficzną. drugiego lipca planowana jest reaktywacja kanału. W imieniu swoim oraz Mateusza wszystkich gorąco zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić nowych filmów. Link pojawi się w opisie filmu. A teraz trochę wspomnień, bo już od dwóch lat utrzymuję kontakt i przyjaźń właśnie z Mateuszem, który wtedy właśnie wygrał konkurs na logo kanału i stworzył dla mnie oprawę graficzną. szóstego czerwca minęło dokładnie dwa lata od tego wydarzenia i z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że cieszę się, że trwa to tak długo. Jestem szczęśliwy, że spotkałem na swojej drodze kogoś takiego jak Mateusz, pomimo różnych sytuacji, które nas spotykały. No i mam nadzieję, że nasza przyjaźń i kontakt będzie trwał jak najdłużej.
I na koniec krótka informacja o kolejnych filmach na kanale. Jeszcze w tym tygodniu pojawi się kolejny odcinek Losu Szczęścia oraz aż dwa losowania Motto Lotto. Więcej dowiecie się na moim fanpage'u, na którego wszystkich zapraszam. To już wszystko na dzisiaj, a już za chwilę zaległy odcinek Bitwy o Punkty Ekstra. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.